Konnichiwa w krypto. Słuchajcie, to jest kanał. E, chciałem tylko i wyłącznie podziękować za to, że mam już cztery tysiące dwieście subskrypcji. Oczywiście nie jest to największy kanał krypto w Polsce jeszcze, natomiast bardzo się cieszę z tego, że mam już cztery tysiące dwieście subskrybentów i ludzi, którzy przez cały czas oglądają te filmy. Więc za to bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. No i tutaj takie krótkie przypomnienie a propos spotkań, a propos tego, co można zrobić, czyli można właśnie kupić za gotówkę, można kupić u mnie kryptowaluty, można też je kupić na stronie internetowej, dokładnie tu jest ten skrót. Tu są jeszcze dwie strony, czyli mister Bitcoin, a tutaj powinno być kropka p l, właśnie teraz widzę, że nie ma, huminiecki kropka p l, no i oczywiście gdzie mnie możecie znaleźć, pod jakimi adresami. Jeżeli chodzi o kwestię związaną z filmikami, to pod każdym filmikiem, który jest nagrany, kiedy klikniecie tutaj pokaż więcej, zobaczycie, że jest tutaj możliwość wejścia do patrona, czyli zostania patronem tego kanału. Tutaj właśnie link do Twittera, tutaj link do strony, gdzie możesz kupić bezpośrednio kryptowaluty, dołączyć do społeczności krypto we Wrocławiu. Najbliższe spotkanie mamy już jedenastego kwietnia o godzinie osiemnastej w Kulka Cafe, ulica Wałbrzyska. No i tutaj później kolejne rzeczy, na przykład najważniejszy taki produkt, który jest przydatny każdego dnia, czyli właśnie karta krypto. No i oczywiście giełdy, gdzie możecie zakupić swoje pierwsze lub kolejne kryptowaluty. A teraz przejdźmy sobie do nagłówków. No i zobaczcie, H S B C będzie umożliwiał e, dla swoich zamożnych klientów inwestowanie w metaversie. Mega ciekawe w stosunku do podejścia H S B C, które było jeszcze kilka lat temu, ale to wiemy, nie patrzmy na to, co mówią, tylko patrzmy na to, co robią, jeżeli chodzi o największych graczy na świecie. Terra dodaje kolejne dwieście trzydzieści milionów dolarów w Bitcoinie, w momencie, kiedy Bitcoin dipuje, czyli zanurza się do czterdziestu czterech tysięcy dolarów, a tutaj mamy Near Skyrocket, czyli że <laughs> leci w powietrze jak rakieta na dwadzieścia cztery procent więcej, co jest dosyć śmieszne, no bo dwadzieścia cztery procent dla nas w krypto to nie jest skyrockets, to są normalne jakieś ruchy, więc nie jest to żaden skyrockets, ale tak to oni opisują oczywiście po to, żeby zwiększyć te emocje zaangażowania się w kryptowaluty, więc na to bardzo, bardzo mocno uważajcie, żeby nie dać się łapać emocjom. I przejdźmy do kolejnych mega newsów. W Miami, jak wiecie, odbywa się największa konferencja bitcoinowa na świecie. No i tam Jack Mallers, który, o którym już dzisiaj rano mówiłem na kanale, zachwycił kolejnymi informacjami, między innymi o tym, że Strike zaanonsował informację o połączeniu się, czyli jako przyłączeniu partnera do płatności Shopify, czyli w Shopify będzie można płacić kryptowalutami. To jest mega ważna informacja. Za chwilę jeszcze jednej informacji związanej z kryptowalutami i właśnie z płatnościami. Terra będzie chciała inwestować dwieście milionów w AVAX i tu jest wypisane, opisane, dlaczego będzie inwestowało. Kevin O'Leary to już kiedyś było, że on mówi o tym, że Bitcoin mining, czyli że kopanie bitcoina ocali naszą planetę. Dlaczego? Dlatego, że najprawdopodobniej pozbędziemy się mega gorących gazów, które są na przykład przy ropie wytwarzane i wszędzie tam, gdzie będzie można zatrudnić te gazy do tego, żeby e, krótko mówiąc można było em, odpalić elektrownię taką miejscową, to wtedy tam na tym miejscu będzie można bezpośrednio kopać kryptowaluty. A to jest ważne chociażby z tego względu, że nie trzeba przesyłać tej energii, nie trzeba dawać jej do gridu. Nie wiem, jak w Polsce dokładnie z przepisami, jeżeli chodzi o to, ale z tego, co kojarzę, to raczej tak nie można robić bezpośrednio. Trzeba najpierw do gridu, a później od gridu wziąć, czyli od sieci. Nayib Bukele nie przyjechał w tym roku do Miami z powodu nieoczekiwanych okoliczności. Jest to związane najprawdopodobniej z wojną z gangami i zresztą tego pana, czyli Nayiba Bukelego, warto śledzić na Twitterze. On pisze bardzo fajne rzeczy z punktu widzenia wolnościowego i z tego, jak on się przeciwstawia też temu, co inne kraje, co inne instytucje finansowe próbują wywrzeć, jaki nacisk na Salwadorze. Więc bardzo, bardzo fajne podejście jest tego gościa. Kolejna informacja jest taka, że Certik zakończył rundę finansowania, kolejną rundę finansowania na osiemdziesiąt osiem milionów dolarów. I teraz zobaczcie, przy ewaluacji, czyli przy wartości dwóch miliardów dolarów. Więc za chwilkę możemy sobie zobaczyć, jak wygląda Certik, jeżeli chodzi o jego wartość taką bezpośrednią w tokenach. Mexican president is considering making Bitcoin legal tender, czyli meksykański prezydent mówi o tym, że będzie środkiem płatniczym najprawdopodobniej Bitcoin, czy inaczej rozważa, że Bitcoin może być środkiem płatniczym, according to jakiegoś, czyli zgodnie z tym, co mówi jakiś senator. Więc nie jest to bezpośrednio najprawdopodobniej meksykański prezydent, ale na konferencji w Miami słyszeliśmy już o Maderze i Hondurasie, więc to są bardzo, bardzo dobre wiadomości, które wypłynęły nam z Miami, o których mówiłem też dzisiaj rano. No i Cash App rolls out Get Paid in Bitcoin Service. Cash App będzie można płacić Bitcoinem. Jest to tyle fajne, że będzie można na przykład z konta złotówkowego czy dolarowego zapłacić komuś w złotówkach, w dolarach, używając do tego transferu bitcoina. I oczywiście będzie to o tyle ciekawe, że z twojego portfela zniknie sto dolarów, pojawi się na innym sto dolarów, czyli będzie to praktycznie bezpłatne i bardzo szybkie. Dlatego jeżeli wiesz, pomiędzy bankami nie odbywają się przelewy, a tylko i wyłącznie komunikaty. Więc banki de facto Nie przerzucają pomiędzy sobą gotówkę a komunikaty. No i pytanie kiedyś, jak przyjdzie do rozliczenia takich banków, czy będzie wszystko się zgadzało. Natomiast tutaj, kiedy my operujemy na sieci, my bezpośrednio będziemy otrzymywać cash. Ten cash za pomocą bitcoina będzie on przesyłany z jednego portfela do drugiego. I to jest, nazwijmy to, w tym świecie wirtualnym możemy mówić o prawdziwym przesyle wartości. Nie komunikatu tylko i wyłącznie, ale przesyle wartości, który w przypadku akurat bitcoina jest dobrem bardzo ograniczonym, bo zaledwie dwadzieścia jeden milionów bitcoinów będzie do dwa tysiące sto czterdziestego roku wykopane. Obecnie, kilka dni temu, mieliśmy wykopane dziewiętnaście milionów bitcoinów. Zostało więc jeszcze dwa miliony bitcoinów do wykopania. A bardzo ważna wiadomość jest jeszcze taka, że OpenSea oficjalnie dodaje support, czyli obsługę do Solana Based N F Ts, czyli na OpenSea będziemy mogli handlować N F T-kami z Solany, więc rynek znowuż się poszerza, bo będziemy mieć platformę OpenSea, która nie tylko jest na, em, Ethereum, jeżeli chodzi o N F T-ki, ale także o, em, Solanę, jeżeli chodzi o N F T-ki. Co ciekawe, Binance tymczasowo wstrzymał wypłaty Solany. Za chwilkę zobaczymy, dlaczego dokładnie. A Top Bitcoin Whales, czyli, e, topowy wieloryb bitcoinowy, Bought the Dip, dodał sześć tysięcy dolarów. To nie do końca jest tak, jak tu jest napisane, ale za chwilkę to sobie sprawdzimy. WeChat adds support, czyli WeChat dodaje, e, obsługę digital jena, czyli cyfrowego jena, jeżeli chodzi o płatności, więc no jen się rozprzestrzenia również, więc będzie naprawdę mega fajna walka pomiędzy tym, co się będzie działo na dolarze, na bitcoinie, a jenie. A przepraszam, to jest Top Bitcoin Whales, czyli wieloryby dodały sześć tysięcy bitcoinów w momencie, w którym bitcoin zanurkował, czyli całkiem niedużo. Natomiast ja myślałem, że chodzi bardziej o inny portfel i już wam go pokazuję, że chodzi o ten portfel. Na tym portfelu najpierw, to jest mega ciekawe, zobaczcie, poszło bardzo dużo bitcoinów, e, sprzedanych, a później nawet po tej samej cenie, czyli czterdzieści sześć tysięcy czterysta siedemdziesiąt dziewięć, te bitcoiny tutaj wpłynęły. E, no i później też jeszcze wpływały jakieś mniejsze ilości. Jest tutaj taka szansa, że być może, e, to trzeba by było prześledzić, może można to prześledzić, jeżeli to nie poszło bezpośrednio na jakąś giełdę, że być może właśnie ten, e, portfel w momencie tutaj, kiedy było te czterdzieści sześć tysięcy, e, sprzedawał to po to, aby zakupić alty. W momencie, kiedy one wystrzeliły, re-, zostały zrealizowane zyski, to może mogliśmy zobaczyć powrót właśnie, tych bitcoinów z powrotem, czyli jeżeli przeszedł z bitcoina do altów, a później z tych zyskownych altów do bitcoina, to na przykład mógł sobie spokojnie właśnie wrócić i tutaj zakupić z powrotem bitki. Jest taka <laughs> szansa, natomiast to jest tylko i wyłącznie spekulacja, nie do końca będziemy wiedzieć, co się dzieje na tym portfelu. Ok, i tutaj jest kryptopanika, czytamy tylko jedną informację, bo resztę pominiemy albo będziemy czytać głębiej. Ethereum może przeskoczyć Bitcoina, oczywiście nie w cenie jednostkowej, ale w market capie w przeciągu trzech lat, em, mówi a, Galaxy Digital, czyli Trading Co-Head. Nie wiem, jaka to jest konkretnie osoba, nie jest to Mike Novogratz, pewnie ktoś inny, ale mówią o tym, że Ethereum może przeskoczyć i faktycznie może, kiedy to, co się ma zadzieć w lipcu, czerwcu, lipcu, jeżeli chodzi o Ethereum, się zadzieje, czyli dojdzie do merge'a i ten merge będzie udany. A Honduras będzie traktował Bitcoina jako środek, legalny środek płatniczy, ale tylko i wyłącznie w specjalnej strefie zwanej Honduras Prospera. Natomiast słuchajcie, obojętnie czy strefa, czy nie, kolejny etap, gdzie środkiem płatniczym legalnym jest Bitcoin. U F C i Crypto kropka com ujawniają nowe bonusy Fight Night w Bitcoinie dla sportowców. Zobaczcie, U F C i Crypto kropka com ogłosiły utworzenie nowych bonusów. Sportowcy będą teraz mogli otrzymywać swoje premie w Bitcoinie. Ogłoszenie to jest następstwem zeszłorocznej dziesięcioletniej umowy z Crypto kropka com o wartości stu siedemdziesięciu pięciu milionów dolarów. Więc, no cóż, <laughs> adopcja, krótko mówiąc, postępuje. Kolejna hossa dopiero za dwa lata, mówi Peter Brandt. Historycznie rzecz biorąc, Bitcoin wznosił się no, na nowe rekordy wszechczasów raz na cztery lata. Natomiast no, gdybyśmy brali to, co jest historycznie, to Bitcoin powinien w tej chwili być na poziomie stu pięćdziesięciu do stu osiemdziesięciu tysięcy dolarów, a nie dotrzeć do siedemdziesięciu tysięcy dolarów. Widzimy, że rzeczy się zmieniły, jeżeli chodzi o to podejście i faktycznie hossa, naprawdę taka szczytowa hossa, y, którą możemy zobaczyć, może być w dwa tysiące dwudziestym czwartym nawet roku, po tym jak Bitcoin będzie miał kolejny halving, połowienie, czyli nie musimy tutaj czekać dwa lata od połowienia, tylko moim zdaniem połowienie samo w sobie już przyczyni się do tego, że tych bitcoinów będziemy mieć zaledwie czterysta pięćdziesiąt dziennie. czterysta pięćdziesiąt bitcoinów dziennie, to już będzie naprawdę mało. Teraz mamy dziewięćset bitcoinów dziennie, które są świeżo wykopane każdego dnia. Później będziemy mieć czterysta pięćdziesiąt. Moim zdaniem dwa tysiące dwudziesty czwarty rok może być już tym rokiem, w którym zakończymy hossę na Bitcoinie i będziemy naprawdę szli mocno w górę. Ale o tym mówiłem w kilku odcinkach wcześniej. A niektórzy analitycy mówią o tym, że coś jest nie tak na Bitcoinie i że niekoniecznie <laughs> będziemy szli do góry, bo widzimy pewne oznaki słabości. Mówią jedni, inni pokazują, że tak jak tutaj, że utrzymanie tego poziomu, który jest w tej chwili, spowoduje na przykład, że pójdziemy w kierunku pięćdziesięciu tysięcy dolarów, więc jak zawsze mamy dwie strony. A Hedera projekt, czyli H bar, e, przeznaczyła dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów na stworzenie funduszu Metaverse. No i tutaj możemy zobaczyć, jak sobie radzi właśnie H bar, a jeszcze wcześniej mieliśmy zobaczyć Certika, czyli tu mamy Certik, Certik, który dzisiaj zanurkował, natomiast zobaczcie, że poziom jednego dolara to jest taki poziom, który bardzo jest takim mocnym poziomem wsparcia dla Certika, dla Certika, a w tej chwili jesteśmy tylko trzydzieści pięć procent dalej od poziomu jednego dolara. Jak sobie przybliżymy ten, e, moment, w którym my tutaj jesteśmy, to zobaczymy, że tutaj faktycznie mieliśmy jakieś mocniejsze wybicie, bo pewnie ktoś już wiedział wcześniej odnośnie takiej informacji, a tutaj jakąś realizację zysków. Później znowuż wybicie, powrót. Najprawdopodobniej tutaj mamy powrotną akumulację, e, w kierunku góry. Taki Certik może się nam wybić oczywiście, jeżeli, em, na to Bitcoin pozwoli, bo bardzo ważne jest to, co zrobi Bitcoin. A teraz H bar. No i zobaczcie, H bar całkiem nieźle wygląda ta struktura. Oczywiście, e, jedna rzecz, która, która mnie, że tak powiem, martwi w tym miejscu, to jest to, że tutaj taki H bar może zrobić jeszcze ruch w kierunku około dziesięciu centów, żeby zamknąć całą tą strukturę, która tutaj jest, n-, bo jest tutaj dosyć taka duża przestrzeń, e, którą Habera, czy Hedera, przepraszam, H bar może właśnie wykorzystać, czyli tak naprawdę niedźwiedzie mogą wykorzystać, żeby opuścić jeszcze trochę, e, Hederę w dół. Em, To, co ja bym zrobił też, do, mówię, rozmawialiśmy o tym na Patronie akurat wczoraj, to, y, jeżeli chciałbym być w Hederze, to przeznaczyłbym, załóżmy na przykład tysiąc dolarów na to i z tego tysiąca dolarów zrobiłbym wejścia cztery albo trzy. Pierwsze wejście na przykład teraz, biorąc pod uwagę, że zakładam, że jednak ob-, rynek nam się odbije i Bitcoin też nam się odbije, a drugie wejście zrobiłbym w momencie, w którym faktycznie ten H-, Hedera, <laughs> H-bar spadnie do okolic około dziesięciu centów, to wtedy bym zrobił drugie wyjście. Wejście. Wtedy, kiedy wróci nam do poziomu, zobaczcie, tych dwudziestu dwóch centów, które, no dwudziestu jeden i pół centa, to w tym momencie ja już bym był nie tylko na plusie, czyli nie tylko na poziomie zero z inwestycją, ale również bym był już do przodu. Bardzo ważne, żeby właśnie zrozumieć, na czym polega strategia też wchodzenia i dzielenia wejścia na części, ale o tym jakby szerzej zawsze mówię na Patronie, przypominam o tym i do tego daję również tabelki. No i mamy listę najbogatszych w kryptowalutach i blockchainie. Listę to otwiera C Z, czyli Chang Zhao, który jest na pierwszym miejscu, później mamy Sama Bankmana Frieda i kolejne miejsca, widzicie, zajmują między innymi jeszcze Gary Wang, em, Chris Larsen, a później jeszcze bliźniacy Winklevoss, gość z Bita, Digital Currency Group Grayscale, czyli Barry Silbert, i dziesiąte miejsce to jest Jed McCaleb z Ripple Stellara. To jest, są, jest lista najbogatszych ludzi w kryptowalutach. A przepraszam, tu jeszcze pominąłem Briana Armstronga z Coinbase'a. Więc ciekawe, ich majątki liczy się w miliardach dolarów. No i taka jedno, takie jedno wróżenie z fusów. VanEck przewiduje, że Bitcoin będzie po jeden przecinek trzy miliona dolarów. No, chciałbym, bo kiedy powiedziałem moim dzieciom, że każdy z nich będzie miało do odziedziczenia co najmniej po jednym bitcoinie, to od razu moja córka zapytała, a ile to jest warte? No to mówię, że to jest warte około dwustu tysięcy złotych. I ona zrobiła oczy, ale ja mówię, Nadia, kiedy ty skończysz osiemnaście lat, to to najprawdopodobniej będzie warte około czterech milionów <laughs> złotych. I ona zrobiła jeszcze większe oczy. Um, ja założyłem, że będzie to około jednego miliona dolarów, może troszeczkę mniej. Natomiast za te, no jeszcze trochę lat do osiemnastki ma, jest to jak najbardziej liczba, którą możemy osiągnąć. Natomiast nawet jeżeli będzie to mniej, to i tak ważne, że będzie to więcej niż jest teraz. Co ciekawe, mamy też informację, że dwa duże portfele bitcoinowe z dwa tysiące dziewiątego roku, które nie były ruszane od tamtego, czyli od ponad dwóch, bo, przepraszam, dwóch, dwunastu lat, właśnie w tym momencie przyniosły po około pięćdziesiąt, znaczy po pięćdziesiąt bitcoinów. No i tutaj takie pytanie, czy to ty, panie Satoshi? <laughs> Czy to ty, panie Satoshi? Bo to są naprawdę stare portfele. One zostały stworzone i tutaj możemy sobie zobaczyć zaraz na samym początku. To jest ten adres. Jeżeli sobie klikniemy, na samym dole zobaczycie tak zwany Coinbase. No i czyli to są nowo wygenerowane coiny, czyli bezpośrednio z koparki. No i tutaj wpłynęły one wtedy na adres ten, o tutaj pięćdziesiąt bitcoinów, bo to możemy podejrz-, po-, podejrzeć. No i widzimy, że poszły one dalej. No i tutaj widzimy dokąd, bo to jest dokładnie ten adres, na który te bitcoiny, przepraszam, ten adres, na który te bitcoiny poszły. A na koniec zostawiłem kolejną informację, australijski, dobrą informację, australijski bank, Commonwealth Bank, chce, zamierza zaoferować usługi kryptowa-, kryptowalutowe swoim klientom. Natomiast biurokracja, jak tutaj możemy przeczytać, powoduje opóźnienia. Tych klientów mają zaledwie sześć i pół miliona ludzi. Tym właśnie optymistycznym akcentem kończę. Przypominam tylko o subskrypcji dla osób, które nie zostawiły jej wcześniej, a przychodzą tutaj, zostawienie lajka, komentarza, zadania jakiegoś pytania, może własnej oceny obecnego rynku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, czyli sayonara.